Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że dzisiejszy odcinek będzie optymistyczny, pozytywniejszy niż w ostatnich dniach było, no bo w ostatnich dniach też się dużo działo, ale miałem przygotowanego sporo materiału z rzeczami dobrymi i te rzeczy dobre będą dzisiaj mniej lub bardziej skumulowane. Co więcej, nie ma aż tak dużo lików w ostatnich dniach, będzie troszkę więcej, o tym powiemy za moment i za moment ich będzie również więcej, ale mam sporo asów odłożonych w rękawie dla was specjalnie na taki dzień jak dzisiaj, więc zacznijmy od tego, że lista na Baizhu powinna się dziś koło godziny czternastej pojawić na Discordzie. Jeżeli jesteście zainteresowani pojawieniem się na streamie, gdzie będziemy walczyli o Baizhu, to zapraszam mocno i serdecznie. Co najmniej trzydzieści rolków. To chodzi o to, żebyście byli chwilę, a nie tylko wejdziecie, przywitacie się, klikniecie raz i wyjdziecie. To chodzi o to, żebyśmy mogli wam chwilę pokibicować. Internet na tyle dobry, by móc mi streamować to, co ja mam restreamować dalej. I co? Jeżeli jesteście niepełnoletni, to zgoda rodzica lub prawnego opiekuna mile widziana. Oprócz tego pozytywne nastawienie. My trzymamy kciuki, wysyłamy szczęście w waszym kierunku, więc liczę, że będziemy się dobrze bawić. Jesteście awesome, zapraszam. Jeżeli odkładaliście sobie rolki na Baizhu i czailiście się na tą postać, to chcemy to celebrować z wami. Wiem, że niektórzy odkładali lata, więc powinno być zabawnie. A ja bym przeszedł do wishowania w realu, bo wishowania będzie teraz troszkę i będzie sporo i jesteście awesome, więc zamykając wątek Baizhu i wishowania, oto jest wishowanie w realu. Jeżeli dobrze mam tutaj zanotowane z, z tej graficzki mi podesłanej, to w nocy z dwudziestego na dwudziestego trzeciego kwietnia na niebie będzie można zobaczyć ponad dwadzieścia spadających gwiazd na godzinę. Będzie tego, to są te... A kurde, uciekła mi nazwa. To ma swoją nazwę, to, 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 to... Perseidy? Może to są Perseidy. Nie, nie wiem, czy ta pora roku. Obojętnie. Jest tego od groma, wygląda to zazwyczaj awesome, jeżeli jest niebo czyste, niepochmurne, to, to, to polecam oglądać. Jeżeli lubicie takie motywy, to jest bardzo zjawiskowe, bardzo fajnie to wygląda, więc jak najbardziej tak. No to tak tytułem wstępu teraz przejdźmy do tego, że <laughs> wciąż nagrywam na starym kompie. Jest, bo że dzisiaj może, dzisiaj może będzie stream wieczorem, nie obiecuję, na pewno będzie stream w poniedziałek, w którym się będzie dużo rzeczy działo na, już na nowym kompie totalnie. Ustawienie wszystkiego i licencje wielu programów, które mam wykupione, sprawiają problemy, to jest główny powód, dla którego jeszcze teraz nie siedzę na nowym kompie, bo na starym kompie wszystko działa, na nowym kompie komp działa, ale programy to jest inna kwestia, inna mańka, bo, bo niektóre firmy mają jakieś tam problemy z tym, więc jeżeli o tym mówimy, to już jest, już jest zabawnie, będzie tego troszkę. No i jak już mówimy o dziwnych rzeczach, to powiedzmy o historii pewnego logowania, bo tutaj była zabawna historia. Nowy telefon zgarnąłem, więc mam nową zabawkę i próbowałem się zalogować na tej zabawce na Genshina i prawie dwa dni, to znaczy przedwczoraj wieczorem troszkę próbowałem i wczoraj przez cały dzień próbowałem się zalogować na swoje Genshinowe konto na telefonie. Nie otrzymywałem maili potwierdzających, w ogóle to nie tak, że przyszedł bardzo późno, tylko Tak ze trzy maile powinny mi przyjść i nie przyszedł ani jeden, więc zabawnie. I z S M S-ów też prosiłem o potwierdzenie S M S-em i nie przychodziło, nie przychodziło, nie przychodziło. Cały dzień się frustrowałem, pisałem na Twitterze, ludzie tak jakby troszkę kiśli z tego bardzo, bardzo, bardzo much, bo nie mogłem się zalogować na swoje własne konto. Co prawda Genshin mi chodzi na starym telefonie i chodzi mi na komputerze, ale na, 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 na tym nie. Po czym przyszedł P D w odwiedziny. P D to tak, okej, to teraz prawo Murphy'ego zadziała, to znaczy przestanie się psuć dla odmiany, bo ja przyszedłem. Klikam i w tym momencie zadziałało. P D, jesteś mega, dziękuję ci bardzo, od ręki podziałało. Niestety nie udało nam się zainstalować Genshina na komputerze przed wyjściem P D'ego, <laughs> więc przerabiamy teraz tą samą zabawę na kompie, będę was informował na bieżąco, więc było śmiesznie, było zabawnie. Oprócz tego mam dla was jeszcze jedną informację około Genshinową, zanim przejdziemy do spekulacji i spoilerów, tak troszkę bardziej do bety w sumie, że jest już odliczanie na Honkai Star Rail na premierę. Macie tutaj, że na żywo za trzy doby, dwudziestego szóstego kwietnia, trzecia trzydzieści startuje, więc jeżeli ktoś się bardzo, bardzo, bardzo czai na Honkai Star Raila, jak wiecie, ja jestem ostrożnie sceptyczny, bardziej sceptyczny niż neutralny, ale to ja, to będzie się działo już dwudziestego szóstego od dziewiątej trzydzieści A M czasu U T C plus osiem, czyli nasza to jest trzecia trzydzieści, o trzeciej trzydzieści startuje ten stream i z tego co rozumiem w tym samym momencie plus minus powinny startować serwery. Na samym początku mogą być przeciążone, więc nie zarywajcie nocki raczej, żeby pograć. Jak rano wstaniecie, powinno to działać. Z drugiej strony, jak rano wstaniecie, to nasza część serwerów będzie obciążona, bo ludzie się na to rzucą i, i zwieszą wszystko, zwieszą wszystko. Co oznacza, że jeżeli mocno bankujecie na Star Raila, że to jest rzecz, która przyciągnie i utrzyma waszą uwagę w nadchodzących miesiącach, może latach, no to już za trzy dni, już za trzy doby będzie można się pobawić. No to tyle tytułem wstępu, przejdźmy do ostatniej niespekulacyjnej informacji na dzisiaj, czyli beta update. Mamy aktualizację do bety. Sygnatura tym razem jest trzy kropka sześć kropka pięćdziesiąt dwa, to jest trzecia wersja bety do aktualizacji trzy siedem, powinna być live w ten poniedziałek. Są już pierwsze preloady, które nie powinny były jeszcze pójść, ale już są, informacja leci za Kruła i Jajdo, więc zaczynają dataminerzy już w tym grzebać, ale takie sensowniejsze przecieki z tego, co się dzieje na becie, bo wiecie, te wyciągnięte informacje z, z plików bez kontekstu czasami nie są poprawne, o, na tej zasadzie. Więc jeżeli coś mega ciekawego tam się pojawiło, to pewnie eksploduje przed poniedziałkiem, jeżeli nie, to nagrania gameplayu lub inne różne fajne rzeczy powinny się pojawić już w ten poniedziałek i będziemy mogli zobaczyć, co jeszcze w aktualizacji trzy siedem na nas czeka, bo na razie, nie ukrywając, jest dość skromnie. Mając to za sobą, powiedzmy, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Pamiętajcie, że co się zobaczy, to się nie odzobaczy i co się usłyszy, to się również nie odusłyszy. Weźcie wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku i zmienić się do chwili wejścia na serwer live. Zacznijmy od tego, co jest związane z aktualizacją trzy osiem nadchodzącą powoli, więc mamy kolejny rzut informacyjny za Uncle Ye tym razem i wygląda na to, że tłumaczenie tego, co ja znam jako Penumbra na chwilę obecną, to jest Pure Water Mirage. Mamy potwierdzenie, że główną bohaterką nadchodzącego eventu jest Sangonomiya Kokomi, I jest to tyle ciekawe, że teraz te informacje, które lecą, nie pokrywają się z tym, co dostawałem wcześniej, więc zaraz powiemy o tym, co dostawałem wcześniej, więc zaraz będziecie mieli troszkę danych, które mogą mnie w jakimś momencie ugryźć w tyłek, ale dla was powinny być zabawne, więc Sangonomiya Kokomi będzie grała pierwsze skrzypce, stąd też najprawdopodobniej w tej aktualizacji Sangonomiya będzie na banerze do przygarnięcia. Te spekulacje okazują się bardziej prawdziwe. I również z kolejnego źródła oczywiście mamy potwierdzenie, że Klee wraz z Kają powinni mieć swoje skiny, co jest mega, ale jak już coś takiego się dzieje, to fajnie by było zobaczyć właśnie skin dla Sangonomiyi i Kokomi. Z drugiej strony, wiedząc o tym, co mogłoby być fabularnie z tą postacią i co w przyszłości tutaj mogłoby być popełnione, wydaje mi się, że jeżeli ona miałaby dostać swój wypas super hiper skin outfit, to jest na tej samej zasadzie co stroje archonów dla naszych archonów, te ich bojowe stroje i no fajnie by było to zobaczyć. Na razie nie wiem, czy to się zbliża, to znaczy co do Kokomi nie wiem, czy to się zbliża, co do archonów to jakieś tam ploty szalały na lewo, na prawo. Już kiedyś o tym wspominałem, do tego kiedyś wrócimy jeszcze, bo część informacji się tam zdezaktualizowała, więc będę to podnosił. Wracając, Koko Koko uberdragon. Mamy troszkę informacji na temat Kokomi lecącej za źródłami, których nie będę teraz wyciągał. Odnośnie tego, co miałoby się podziać w aktualizacji trzy siedem, czyli to jest to, czego nie dostaniemy, to jest to, o czym wam mówiłem, że będzie powiązanie między Asase Shrine, a oczywiście Watatsumi Island i Sangonomiya Shrine. I Sangonomiya Kokomi miała się pojawić wraz z rodowodem swoim, z swoją historią i kilkoma rzeczami, które tam się będą przewijały. Jej wiek kolejny raz miał być podbity na tej paletce, że o, jaka ona jest młoda, jaka ona jest młoda, a potem jakie wieki historii za nią stoją i co tu się podziało, dlaczego się podziało i drobne informacje na temat Dragon Heirs of Death lub tego tytułu Dragon Lord przy okazji, więc jeżeli chodzi o potomka smoków, jeżeli chodzi o te motywy, to jest coś, co było spekulowane przy okazji Enkanomii, że będziemy mieli tego więcej. Zamiast tego dostaliśmy dwójkę tych Vishapów, momencik, skoczmy do Enki. Dostaliśmy tych Bathysmal Vishap Herd zamiast bossa, który miał być tam uwięziony gdzieś. Na wcześniejszych przeciekach, kiedy Enka się pojawiała, to było spekulowane, że tu na dole będzie to więzienie i się okazało, że tego więzienia nie ma. Część z tych informacji, które o więzieniu mieliśmy, o kulce, która lewituje i jest tam zamknięty potomek czegoś, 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 to jest, jeżeli zmienić z fioletowo-niebieskiego na zielony, dokładnie to, co dostaliśmy jako Nahida, więc ja miałem troszkę ząki robiąc fabułę Nahidy, że ja to dostawałem na leakach w... na temat dziecka smoków i fabuły Kokomi, co tu się dzieje, dlaczego to jest tak zrealizowane, ja nie wiem, co jest grane! A! To jest najgorsze, ja czasem dostaję liki, które potem okazują się nieprawdziwe, a potem okazują się prawdziwe, bo to zostało zmienione i przesunięte na coś innego i zaczyna mi się pierdzielić, co już w grze jest i to jest właśnie ten odcinek, który na tym będzie bazował. Zaraz do tego przejdziemy, bardziej będę was prosił o otwartość umysłu. Więc jeżeli chodzi o Koko uberdragon, jest informacja na temat jej fabuły połączonej z Dragon of Water. To jest jeden z siedmiu smoków, którzy mniej lub bardziej pokonali Primordial One Phanes Jeżeli Phanes jest Primordial One, bo tutaj nie mamy potwierdzenia, to najprawdopodobniej jest, bo nie mamy nikogo innego, który mógłby być Primordial One, ale tak. Tutaj są nawiązania do tego, dostałem od Yukiny informację, że to jest androgeniczna postać z koroną i skrzydłami i to jest motyw, który jeżeli będzie w grze, to będzie bardzo naokoło ruszany, to znaczy, żeby było ten czas dla drużyny. W naszym świecie, u nas historycznie, nawiązując do mitologii, Phanes to jest androgeniczna postać z koroną i skrzydłami, czasami ma raciczki zamiast tu, różnie jest przedstawiane, ale zazwyczaj to jest ten patent. W obecnej sytuacji geopolitycznej ze wszystkimi dramami na temat L G i tak dalej, i tak dalej, ten motyw na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będzie w ten sposób podnoszony w Genshinie, bo to by wywołało mega dramę i wszystkie strony rzuciłyby się sobie do gardeł, więc Phanes w ten sposób nie będzie ruszony, ale Primordial One z tym będzie coś robione i nie wiem, jak bardzo fabuła Kokomi nawiązuje do tego. Bardzo możliwe, że nie mamy rozwinięcia fabuły Kokomi i tych rzeczy, o których ja słyszałem, ze względu na to, że to są ważne motywy. Tu jest jeszcze jeden story quest jednej postaci, o której nie będę mówił, żeby nie wywołać piszczenia, który się zaczyna pojawiać na testach, różne rzeczy związane z tą postacią i z tymi story questami i to jest to samo miejsce, gdzie wcześniej dostawałem, z którego wcześniej dostawałem informacje na temat Kokomi, więc podejrzewam, że niektóre wątki mogą być ze sobą mocno, mocno, mocno powiązane. I teraz chciałbym, żebyście mieli otwartość umysłu, bo ja w lorze nie siedzę. Ja teraz będę mówił o skrawkach informacji, które dostaję, które mogę źle przeczytać albo źle zinterpretować, dlatego że moja wiedza w lorze nie jest aż tak duża, jak powinna być. Przed rozpoczęciem tego nagrania skontaktowałem się z osobami, które troszkę mocniej w lorze siedzą i mnie naprowadziły na temat Wizzu Wizu. To źle pamiętasz, to jest nie teges, tamto jest nie teges, więc zrobiłem sobie notatki, żeby się nie mylić, ale i tak mogę się gdzieś rąbnąć, więc rozdzielcie to, co ja gadam, od informacji, które przekazuję. Informacje, które przekazuję, są z lików, mogą być poprawne, mogą być prawdziwe, mogą się zmienić od tego, co ja teraz mówię, do tego, co dostaniemy. Jeżeli w ogóle dostaniemy to grywalnie, jeżeli to nie będzie tak jak hehe Nibelungu, o którym zaraz powiemy więcej, jeżeli to nie będzie tylko wzmianka. Wracając do tego, co my tutaj mamy, więc jeżeli chodzi o Kokomi, to rzeczy, które do niej są podpięte, to są rzeczy związane z Dragon of Water, czyli jeden z siedmiu, tych, tych nie Sovereignów, to było obok siebie, jeden z siedmiu smoków, czyli pokonanie Primordial One. Mamy tutaj informację, że jest Dvalin, aczkolwiek nie ma informacji w tych likach, że Dvalin jest jednym z siedmiu smoków. To by się zgadzało, bo Dvalin jest kozakiem, ale w porównaniu do takiej Apep to on jest kurduplem, nie kozakiem, więc <laughs> zresztą jak jesteśmy już tutaj w Inazumie, mamy ten patent, to niedaleko koło nas leży Tatarasuna, jest tutaj, okej. Jest Serpent's Head, więc to jest głowa Orobashiego, który jak pierdzielnął o grunt, to niewiele było do zbierania, więc tutaj była ta cała historia z Raidenką, tutaj miałem adnotację, pamiętaj powiedzieć, że on został skazany i Raidenka wykonała wyrok, jada, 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 więc to było tutaj. Nie wydaje mi się, żeby Dvalin Storm Terror był na tym samym poziomie co Orobashi czy Apep, mówiąc tak w ogóle. Nie będziemy wchodzili w entropię. Tak, entropia, entropia to się podejrzewa.
To ich czasowe rozwalanie się, nie będziemy wchodzili w ten wątek, aczkolwiek on jest tutaj też ruszony, ale nie wydaje mi się, żeby miał związek z fabułą Kokomi, chyba że coś tu mam rąbnięte w notatkach. Jest informacja o A P P i jest informacja o korupcji zakazaną wiedzą. Nie wiem, jak dużo tego było w fabule już, wydaje mi się, że część z tych rzeczy, o których mówię, powinna być w aktualizacji trzy sześć, ale nie będziemy tutaj wchodzili, bo ja nie przeszedłem jeszcze fabuły do tej aktualizacji. Jestem do tyłu, nie chcę tego ruszać, wiem, to znaczy to są notatki, które robiłem tygodnie temu, więc tutaj się raczej nic nie zmieniło, co najwyżej macie więcej informacji na temat tego w grze, więc nie jestem w stanie wam zaspoilerować. I ważna informacja, nie ma nic na temat Azdachy. Ja wiem, że Azdaha jest opisany jako król tych Wishapów i ogólnie teoretycznie jest uznawany, że mógłby być jednym z siedmiu, ale patrząc na to, kim jest Azdaha i jaki Azdaha jest i że to jest w sumie równoważnia dla Dwalina na dobrą sprawę, to powiedziałbym, że i Dwalin i Azdaha to nie jest poziom Apepa i to nie jest poziom, panie świeć nad jego duszą, Orobashiego, nie? Gdybym miał spekulować. Ale Azdaha to jest jedyny z tej całej kolekcji, którego nie mam przypiętego tutaj w spekulacjach i spoilerach do informacji związanych z siódemką, które są powiązane z fabułą Kokomi. Więc jeżeli ktokolwiek cokolwiek, to jeżeli to z Kokomi to jest to, co ja rozumiem, że z Kokomi ma być, to tutaj będzie się mocno działo w lorze i to w takim bardzo retro lorze i większość z tych rzeczy nie będzie związana z grywalnymi motywami, tylko to będą tam jakieś rzeczy na ścianach do przeczytania albo kawałek opowieści, która któraś z postaci rzuci. Więc tu może być dziwnie. Przejdźmy do wspomnianego Nibelunga. Nie wiem, czy pamiętacie taki stream, który był w trakcie drugiego archipelagu, że siedzieliśmy i gadaliśmy, ja wtedy robiłem fragmenty domenki Fischl i tam biegałem na różne strony i jeżeli dobrze, jeżeli nie pokręciłem, ale bankowo jest, jestem na sto procent pewny, że to był tamten moment, więc zapis tego streama gdzieś jest. I to był moment, kiedy gadałem na temat rzeczy, które do Genshina się gdzieś tam zbliżają. Mówiłem o połączeniu z Tolkienem, mówiłem o rzeczach, o których zresztą zaraz wywołam te informacje. Jeżeli chodzi o to, co wtedy powiedziałem, to wspominałem na temat mnóstwo postaci. Powiedziałem, że jest jedna z rzeczy, o której nie mogę mówić, bo mam ją podkreśloną jako, że morda w kubeł, na ten temat się nie odzywasz, bo za to możemy oberwać. Więc jedną z tych rzeczy właśnie był Nibelung. Jeżeli nie wiecie, Niedole Nibelungów albo pieśń o Nibelungach, czy tam pierścień Nibelunga, w zależności od, od tłumaczenia, to jest starogermański poemat, czy jak to się tam technicznie będzie nazywało. To jest to, co zainspirowało Tolkiena do napisania Władcy Pierścieni. Hobbita mniej Władcy Pierścieni, konkretnie całej trylogii. Czyli Der Nibelungenlied albo Der Nibelungenot z niemieckiego, przepraszam, mój niemiecki jest tragiczny, ale nie będziemy w to wchodzili. To jest historia dość tragiczna o rodzie Nibelungów. Cała saga. Jest, jest git, jest git, jest git. Kto czytał, pozdrawiam. Ja nie dałem rady. Jeżeli chodzi o Nibelunga, to jest postać historyczna w Teyvat, która dostała klaska podczas wojny z Heavenly Principles i to jest osoba z, z, Z tych smoczych rodów ogólnie ten, która już nie istnieje, ale lud Nibelungów, czyli lud tego Nibelunga, z tego co rozumiem, też niewiele z niego zostało. To nie tak, że zostało nic, że oni zostali, znaczy zostali wyrżnięci wszyscy. Jeżeli dobrze rozumiem, tu nie zostało nic, ale w tym nie zostało nic, są pozostałości, żywe skamienieliny, z którymi może, a może nie będziemy mieli styczność. To jest ta informacja, którą dostawałem wtedy w trakcie archipelagu. To jest to, co miałem trzymać mordę w kubeł i się nie odzywać. I z tego co rozumiem, to jest ten fragment fabularny, który gdzieś już jest tutaj w aktualizacji trzy sześć, przynajmniej Yukinami tak mówi, że jeżeli chodzi o Nibelunga, to Apep na jego temat mówi, a właściwie płacze na jego temat i dostałem informację konkretnie taką, tutaj sobie momencik otworzę, żeby to przeczytać poprawnie i nie siepnąć. Arda Silmarile Nibelung Dead y, znaczy się, że jest martwy, ale not i not nie, że nie, tylko not to jest, y, że pieśń jest wciąż ważna. Nie wiem, czy nie będzie jakichś kolejnych motywów ze śpiewaniem. Y, po tym starogermańsku to będzie niedola, znaczy się konkretnie bardziej na nasze biadolenie i biadolenie ze strony Apep już powinno być w grze, więc to akurat jest spoiler do tego, co macie aktualnie w fabule, a nie spoiler do tego, co się zbliża w przyszłości. Więc jeżeli chodzi o Nibelunga, z Nibelungiem będzie jeszcze kawałek związanego motywu. I to, żeby było zabawnie, jak ja to dostawałem, to było zanim przechodząc do jakby kolejnego etapu, dostałem to wraz z informacją Tree of Dreams, że każdy level będzie miał tam trzydzieści pięć sigili, będzie dziesięć więcej niż Sacred Sakura Favor, łącznie tysiąc siedemset pięćdziesiąt Dendro Sigili będzie potrzebnych na rozwinięcie, jada, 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 jada. To było jeszcze za Project Celestia konkretnie info, które sobie wynotowałem do informacji na temat tych wszystkich rzeczy, które dzieją się naokoło i między innymi Nibelunga, gdzie to Nibelung i cała reszta tej, tej, tej siatki jest połączona właśnie z drzewem snów, ze wszystkimi drzewami, które w tej W A T są. Co więcej, są połączone również z drzewami, których nie ma na liście drzew do rozwijania, bo oczywiście mamy tutaj Sacred Sakura Tree i jest Grand Narukami Shrine i możemy tam polecieć, jest to lisie drzewko. Mega, super, hiper, nie? Mamy pierwsze tego typu drzewko, które dostaliśmy, które nazywa się Frostbearing Tree. Nie wiem, czy ono jest na liście, wydaje mi się, że jest na liście, ale ono jest jako pomniejsze. Mamy cebulkę, cebulka jest awesome, Tree of Dreams Varanara to jest. Są jeszcze dwa drzewa, które tutaj, to znaczy jest więcej drzew na liście, ale są dwa drzewa, które da się zidentyfikować i problem jest, że ich się nie da rozwijać. Jednym jest wielkie drzewo w Windrise. Stąd jest teoria, że to drzewo w pewnym etapie też będzie miało możliwość rozwijania i z tym będzie się coś działo. Jeżeli chodzi o drugie drzewo, to tutaj jest troszkę ząg, bo są dwie teorie. Jednym z nich jest, że to jest to drzewo, że to jest to, pod czym mamy Beneath the Dragon Queller, więc bardzo możliwe, że to jest to. Druga opcja jest taka, że to drzewo jest gdzieś obok, jest gdzieś tutaj, dostaniemy w Liyue swoje drzewo do rozwijania. Może to będzie drzewo koło wioski herbacianej, o której powiemy pewnie jutro czy pojutrze parę słów. Więc jeżeli chodzi o to drzewo, to są informacje, które dostawałem przy okazji poprzedniego archipelagu, które są połączone z Nibelungiem, którego dostaliśmy w fabule teraz.
Więc info było poprawne, to było to info, które wam hintowałem. Część informacji, tak jak o drzewach dawałem wcześniej, Nibelung miałem podkreślone, że na temat Nibelunga mam się nie wypowiadać i na temat Nibelunga mam wtedy nie mówić, nie wiem dlaczego. I wtedy też nawiązywałem do tego, co pierścieni Bryndzy, czy jak się nazywa ten serial od Amazona, ta tragedia, która podobno, niepodobno straciła hajs. Przechodząc do ostatniej rzeczy na dzisiaj, mam jeszcze słowo na spekulację, żeby było zabawniej. To jest chyba najstarsze info, które dostawałem tutaj w temacie i leci jako ostatnie, więc okej, okej, okej. Jeżeli chodzi o segregację informacji, którą w miHoYo mają, jest coś, co się nazywa Arda. Arda to jest bezpośrednio wyrżnięty fragment z tolkienowskich rzeczy, z Silmarilliona konkretnie, więc tutaj odchodzimy bardzo, więc określenie na część rzeczy tutaj zebranych do kupy to jest Arda. Nie wiem, czy oni są fanami Tolkiena, nie wydaje mi się, żeby to miało duży wpływ na fabułę, wydaje mi się, że to jest po prostu ich nazwa kodowa na rzeczy, które są rozgrywane z drzewami, komuś się skojarzyło albo ktoś zainspirowany tym, co jest w dziełach Tolkiena, zaczął robić ten motyw z drzewami. Te wszystkie elementy fabularne, które mamy, one są pod hashtagiem, tak jakby Arda tam u nich, przynajmniej chińskie tłumaczenie tego słowa. Arda, i jeżeli dobrze rozumiem, to jest to wszystko, co otacza, i jeżeli chodzi konkretnie o Silmarile, to tam były te trzy klejnoty stworzone przez Fëanora, który uwięził w nich światło dwóch drzew Valinoru, zaklęty był w nich ogień Ei i los Ardy. Jeżeli chodzi konkretnie o dwójkę, to jest Telperion i Laurelin. Jeżeli nie przeczytałem tego poprawnie, to przepraszam, ja Tolkiena tylko czytałem, nigdy za bardzo o Tolkienie nie słuchałem, więc przeczytałem Silmarillion, wieki temu przeczytałem w sumie i Władcę Pierścieni, Hobbita wielokrotnie, ale Silmarillion przerżnąłem się przez to raz, mam dosyć, nie będę tego powtarzał, niewiele z tego pamiętam. Ale jeżeli chodzi o ogień Ei, Ei w grze już mamy, jest jedna postać o tym konkretnie imieniu, nie wydaje mi się, żeby to było połączone ze sobą, wydaje mi się, że to jest przypadek i Arda to jest nazwa kodowa na ten fragment związany z drzewami, drzewami, których mamy w chwili obecnej trzy, tak, raz, dwa i trzy oraz oczywiście jest jeszcze to jedno drzewo, w którym tam się wymazuje lub dodaje różne informacje, jeżeli jest potrzebne. Nie wydaje mi się, żeby to drzewo było liczone w drzewach do rozwijania i nie mam go tutaj w tej rozpisce. Bardzo możliwe, że ten fragment został dopisany po tym, jak ten nick poleciał, a w konsekwencji dotarł również do mnie. Podsumowując to wszystko, co usłyszeliście. Informacje, które dostałem, częściowo miesiąc po miesiącu się potwierdzają, że to są rzeczy, które gdzieś tam w- się przewijają i, i mają ten. To są rzeczy, o których gadaliśmy miesiące temu, więc to nie jest tak, że o, Wizzu teraz poskładał rzeczy, które się pojawiają i wam o tym mówi. Tylko nie, jeżeli byliście na starych streamach, to wiecie, że o tym gadaliśmy i jest, jest jedna rzecz, jeden koleś, jedna rzecz, o której nie mogę mówić, ha, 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 Tolkien, ha, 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 pieśni, ha, ha, ha. Próbowałem powiedzieć tyle, ile mogłem bez oberwania po łapkach, bądź po łbie od tych, którzy mi przekazywali informacje. Potwierdza się duża część, duża część też się zmienia, więc nie wiem, ile z tego faktycznie finalnie dotrze do gry. Ja jestem zachwycony, bo to jest to, co ja lubię. To takie grzebanie, tłumaczenie, znajdywanie fajnych połączeń i wiedząc teraz, że to może, nie musi, może mieć połączenie z Kokomi, albo przynajmniej część rzeczy lecących do mnie ze strony Kokomi, to jest takie o, To chyba ma połączenie, ja tu widzę połączenie, mogę się mylić, ale ja tu widzę połączenie, więc to są informacje, które nie są trefne z tego, co ja wiem. Jedyne, co tutaj może nawalać, to moja interpretacja, moje tłumaczenie tych danych, moja analiza informacji, które otrzymałem. Spędziłem nad tym wiele godzin roboty, żeby to podsumować i złożyć z tego odcinek i mogłem się rąbnąć na wielu etapach, więc jeżeli gdziekolwiek jest błąd, to biorę to na siebie, bo to ja zrąbałem. Moje źródła prawdopodobnie przekazały mi poprawne info, więc to nie jest ich wina, jeżeli cokolwiek leży, to, to leży kwestia mojego tłumaczenia, czy kwestia mojej analizy danych. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze na tym wywodzie, mam nadzieję, że jest to coś dla was, co jeżeli siedzicie w lorze, że będziecie z tego coś troszkę w stanie więcej wyciągnąć. Tak jak mówię, absolutna większość tych informacji pojawi się prawdopodobnie w jakimś dialogu, czy w jakiejś książce, czy w jakimś odszocie gdzieś po boku. Ewentualnie będzie z tym związana fabuła jakiegoś Archon Questa, czy jakiejś postaci. Nie będzie to w gameplayu dla nas ważne, że pójdziemy i spotkamy, nie wiem, potomka Nibelunga, czy, czy coś takiego. Może, ale nie wydaje mi się, żeby Nibelung świętej pamięci tam Robashi świeć nad jego duszą miał się pojawić jako postać grywalna. To nie jest spoiler, że to będzie grywalna postać, tylko to jest spoiler, że haha, rzeczy, które mam wam jeszcze do powiedzenia na temat Vanessy czy coś, to wszystko jest połączone bardziej niż nam się na starcie wydaje, bo MiHoYo po wymyśleniu kilku kwestii zaczął wymyślać fajne motywy na łączenie tego. I jesteśmy teraz na etapie przegryzenia się przez te fajne motywy. Pamiętajcie, że wciąż trwa Crystal Fanart dwójeczka i tutaj się dzieją ostre rzeczy u kreskówkowców. Na dole macie przypięty link w komentarzu do Facebooka do nich. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Desolate Leaf. Jesteś osą, pozdrawiam cię mocno i serdecznie. Dziękuję za podesłanie tego pięknego miejsca w Inazumie, gdzie można troszkę posiedzieć i pewnie zapach ryb tutaj od wody. Bardzo, bardzo jest, bardzo jest. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event. Jeżeli otaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to dziś jest dzień dwudziesty drugi, a w nim szmaty za expem, więc za bardzo szału nie ma. Za kilka dni, no za tydzień z hakiem, będziemy się zbliżali raz do Baizhu, a dwa będziemy się zbliżali do nowej rotacji nowego miesiąca, gdzie znowu będą primogemy na nas czekały. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. W moim wypadku jest to ten moment, jest to ta chwila. Okej, całkiem nieźle dzisiaj. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Jesteście fantastyczni, jesteście awesome, dziękuję wam za wasz wkład. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi arcymagowie, jesteście arcyawesome, wasza magia jest arcypotężna, arcy, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. I lisi Twitchernauci i Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Jesteście Twitcher awesome. Twitcher, doceniam to, że jesteście. Może dzisiaj, jeżeli uda nam się zmusić programy wszystkie do działania, będzie stream wieczorem, będzie to bardziej ninja stream. Co prawda chciałem go zapowiadać z fanfarami, bo lecimy na nowym kompie, odpalamy Genshina, który wygląda dokładnie tak samo jak na starym kompie. Odpalamy Cyberpunka, który będzie wreszcie wyglądał na wypasie, tam nie wiem, Ghostwire Tokyo czy coś, parę gierek, które wygląda, wygląda Hogwarts Legacy. Może nam się nie udać, sporo ustawiania sprzętu jest przed nami jeszcze. To nie jest takie proste, to nie jest takie szybkie, jak się chce streamować. Nie jest tak wydajne, jakby mi się chciało. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych roli. Niech Boże R N G wam sprzyja. Widzimy się przy najbliższej okazji, która może nadarzy się dziś wieczorkiem. Miłego do następnego i hej!
We had no time to say goodbye.
So let's not call it that.
Już się troszkę nie mogę doczekać siedzenia przy nowym kompie, z drugiej strony jak pomyślę, ile jeszcze muszę tam ustawić, ile programów muszę nagrać, ile rzeczy muszę zsynchronizować, to jest takie... Oh. Ale przez następnych, nie wiem, pięć dziesięć lat nie będę musiał tego robić ponownie, chyba że jakiś format po drodze, to, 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 to mnie cieszy, to mnie cieszy!